Ciąg dalszy z cyklu z Markiem przez Amerykę. Zwiedzanie North Platte, Nebraska. Jak się o, bizony ładnie pasą. Tylko trzy są tutaj. Ale co on ma do powiedzenia? Zobaczmy. Może, może coś powie. Powiedz ludzkim głosem. No ale duży, duży. Albo duża, nie wiem, nie patrzę. A następny tam bizonik. I tu jeszcze jeden. A ten to kręci do mnie głową. Czy ona? O, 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 o. No, wariacie, spokój mi tu. North Platte, Nebraska. Ciąg dalszy z cyklu z Markiem przez Amerykę. Ten park to jest ten sam, co z takimi kolejkami.